6 maja przed kaplicą klasztoru sióstr Boromeuszek w Cieszynie spotkaliśmy panie w niecodziennych strojach.
To są stroje typowo renesansowe i co jest bardzo ciekawe, że te stroje pochodzą właśnie ze Śląska, czyli dokładnie w renesansie tak wyglądały kobiety.
Oprócz pięknych strojów mogliśmy zobaczyć ciekawe instrumenty z dawnych epok.
Mamy w zespole lutnie, flety proste. Podstawą są w sumie flety proste. Lutnia barokowa, lutnia renesansowa, harfa romańska, harfa renesansowa, viola da gamba, fidel kolanowa, portatyw, takie przenośne, średniowieczne organy. No trochę by jeszcze można było wymieniać, ale to chyba jest ten trzon.
W kaplicy klasztoru sióstr Boromeuszek odbywał się koncert muzyki dawnej z cyklu Muzyka i pieśni średniowiecznej Europy. Oprócz utworów średniowiecznych w programie zespołu Allegro, który przyjechał do Cieszyna z Zabrza, znalazły się utwory renesansowe. Słuchamy kompozycji Johna Dowlanda.
Zespół Allegro istnieje od 28 lat, także za niedługo będziemy mieć bardzo, bardzo duży jubileusz. No i prowadzony jest z pokolenia na pokolenie. Został założony przez mojego ojca Ryszarda Klein. No teraz ja otrzymałam w spadku, że tak powiem, ten wspaniały zespół, no i dalej koncertujemy i gramy.
Muzyka dawna jest dla nas odejściem od codzienności, a zarazem sposobem kreowania codzienności. Także stała się ona od dzieciństwa, kiedy to na przykład ja zaczęłam grać muzykę dawną, czymś, co życie od hobby, od formy hobbystycznej zaczęło w zupełności wypełniać.
Od dziecka marzyłam o tym, żeby grać w taką muzykę, w takim zespole, także jest to po prostu spełnienie moich marzeń.
Dla mnie jest po prostu wszystko piękne, co jest w muzyce dawnej. Ja ją od dziecka uwielbiam i nie wyobrażam sobie wykonywania innej muzyki, nie wyobrażam sobie życia bez muzyki renesansowej, barokowej czy średniowiecznej. No i jest to po prostu piękne dla mnie. I tyle.